O, ależ branie, siedzi ryba, ależ wolnięcie. <laughs> Tak. O. <laughs> Dzięki.
Ależ okoń! 40, to jest 40.
Jest! Siedzi. Ładna ryba. Za mocna. O! Fish on! Fish on! No way! To oznacza, że Polska zwyciężyła. Go Poland! Team Poland! Yes!
Well done, congrats.
200. To, co właśnie Wam pokazałem, to oczywiście tylko procent tego wszystkiego, co działo się w tym sezonie i mimo tego, że to może zabrzmieć trochę dziwnie, to był absolutnie najlepszy sezon w moim życiu. Ale zanim przejdziemy do dzisiejszego odcinka, dwie sprawy. Po pierwsze, pamiętajcie, że trwa nadal konkurs na 100 tysięcy subskrypcji na moim kanale. W tym konkursie możecie wygrać wspólne wędkowanie ze mną, wspólny wyjazd. Ja Wam opłacam dojazd do mnie, zezwolenie, nocleg, wyżywienie, dam Wam sprzęt, jeżeli potrzebujecie. Absolutnie wszystko macie ode mnie zagwarantowane. Czy to będzie łowienie u mnie, czy to będzie łowienie u Was, czy gdzieś w Polsce, nie ma najmniejszego problemu. Załatwimy to wszystko tak, żebyście byli na maksa zadowoleni. Co trzeba zrobić, to musicie zobaczyć na odcinku konkursowym. Tam są wszystkie zasady, wszystkie reguły, wszystko dokładnie powiedziane. Link do tego filmu macie w opisie i myślę, że przynajmniej do końca tego roku jeszcze możecie słać zgłoszenia, mimo tego, że jest ich już całkiem sporo. Także życzę Wam powodzenia. Poza tym, jak już jesteśmy przy konkursach, wyniki konkursu na nazwę łodzi. Słuchajcie, ten sezon był naprawdę pracowity dla mnie, o tym sobie za chwilę porozmawiamy, dlatego też nie bardzo miałem czas na to, żeby usiąść i przeczytać te setki komentarzy, ponad 1000 ich napisaliście pod tym filmem konkursowym, także nie chciałem wpaść, przeczytać 15 dziennie, potem zapomnieć, albo po prostu wybrać z tej pierwszej setki. Chciałem to zrobić fajnie, rzetelnie, konkretnie, dlatego tak długo musieliście czekać na wyniki. Oto teraz na waszych ekranach zwycięzca. Zwycięzca dostał ode mnie namiar do kontaktu pod komentarzem, który wygrał, także gratulacje i od przyszłego roku ta nazwa będzie obowiązywać. Mimo tego, że jestem Dosyć stary już. <laughs> W marcu 32 lata i mimo tego, że łowię praktycznie całe życie, to tak na dobrą sprawę jestem bardzo świeżym wędkarzem. Dlatego, że większość mojego wędkarskiego życia, mimo tego, że zaczynałem łowić naprawdę od takiego i absolutnie nie chcę powiedzieć, że to było złe i nie jestem zadowolony. Miałem świetne dzieciństwo, mnóstwo czasu nad wodą, mimo tego, że może nie tak często, jakbym sobie tego życzył, no ale wiecie jak jest. To naprawdę nie chcę powiedzieć w żadnym wypadku, że było coś złego w tym czasie, natomiast no to był taki bardzo pasywny okres w moim życiu, jeżeli chodzi o wędkarstwo. Ja oczywiście wędkowałem jak tylko mogłem, ale to było wędkowanie z tatą, który bardzo rzadko spinningował. Jak już spinningowaliśmy, to głównie gdzieś tam za okonkiem, bez większej wiedzy. Mojego pierwszego szczupaka złapałem, jak miałem 15-16 lat, także bardzo późno, a większość czasu spędzaliśmy łowiąc gdzieś tam białoryb w tych samych miejscach, bo nie było łodzi, bo nie było innych dostępów do wody, także łowiliśmy to samo na ten sam sprzęt. Ja miałem wędkę starszą ode mnie <laughs> i to całkiem sporo, na nią łowiłem płocie i okonie na żywca i liny na wielką rosówkę, jak trzeba było. Także tak na dobrą sprawę te wszystkie nowinki, wszystkie nowe gatunki, wyjazdy, poznawanie tego wszystkiego to jest coś absolutnie nowego dla mnie i oczywiście to przekłada się wiele razy na wyniki. Ja tak jak mówię, nigdy nie wspominałem o tym i nigdy nie chciałem takiego wrażenia odnieść, że jestem jakimś niesamowitym wędkarzem. Absolutnie nie. Chociaż mam zamiar być, tak nieskromnie. <laughs> Zrobię wszystko naprawdę, żeby łowić coraz lepiej z roku na rok. Natomiast mimo tego, że to czasami rzeczywiście się przekłada na moje wyniki, to ja to traktuję jako absolutnie ogromny, gigantyczny, wielki, wspaniały, tłusty mazurski <laughs> plus. Dlatego, że to, że tak wiele nowych technik jest dla mnie rzeczywiście nowych i to, że tak wiele gatunków i tak wiele miejsc jeszcze nie poznałem, to dla mnie to jest największa wędkarska radocha, jaka tylko może być. Do tego mogę to nagrać, mogę wam to pokazać, jak stawiam pierwsze kroki, albo jak się dopiero uczę, jak progresuję, jak się zmienia się to wszystko w życiu FWA, jak nowe rzeczy gdzieś tam sięgam po nie i uczę się tego wszystkiego. To jest radocha dla mnie niesamowita, bo pewnie są tacy ludzie, którzy łowią 1,5-kilogramowe leszcze co sezon w takich ilościach, że tu nawet mięsiarze z mojej wioski nie przejedzą. <laughs> A dla mnie w tym sezonie złowienie 1,5-kilogramowego leszcza to była taka radocha, że po prostu no, w ręce się trzęsą nogi i niesamowity, wspaniały dzień. I to jest to właśnie, o czym Wam powtarzam wielokrotnie. Nie wolno porównywać wyników z jednego jeziora i drugiego. Nie wolno porównywać wyników swojego doświadczenia w stosunku do innych, jeżeli nie o to Wam chodzi, bo oczywiście są tacy ludzie, którzy żyją rywalizacją. Ja absolutnie nie i myślę, że większość z Was również nie powinna, szczególnie kiedy dopiero zaczynacie. Jeżeli na Waszej wodzie 50-centymetrowy szczupak to sukces, to tak go traktujcie i nieważne, że ktoś dwa jeziora obok łowi takie ryby codziennie.
Jeżeli dla Was 55 cm szczupak to jest życiówka, to cieszcie się z pobicia życiówki. Nieważne, że to jest średniej wielkości szczupak. Nieważne, że ktoś ma życiówkę 130. Gdybyśmy patrzyli pod tym kątem, no to oczywiście no, nigdy byśmy się nie cieszyli z ryb, bo zawsze będzie ktoś, kto łowi tych ryb dużo więcej. Ja do tego podchodzę tak samo i wiem z dużego doświadczenia, że czasami są gorsze okresy, czasami są gorsze chwile i wędkarskie, i gorsze sytuacje nad wodą. Wystarczy spojrzeć na jednych z najlepszych zawodników na świecie. Są takie drużyny, które jadą na gigantyczne zawody wędkarskie, ludzie, którzy łowią metrówki dłużej niż ja żyję i wracają o kiju. Albo łowi dwóch wędkarzy w niesamowitych na fly versus jerk, jezioro obok jeziora i ci mają 100 szczupaków tego samego dnia, ci mają 15. I to wcale nie znaczy, że oni są złymi wędkarzami. <laughs> Absolutnie nie. Czasami tak jest i to jest piękne w wędkarstwie. Także jeszcze raz pamiętajcie, że jeżeli bijecie życiówki, to cieszcie się z tego, że pobiliście życiówkę i nieważne, że ktoś ma na swoim koncie dużo większe ryby. Ja do tego właśnie tak podchodzę i dla mnie ten 1,5-kilogramowy leszcz w tym sezonie, mimo tego, że to jest żadnej wielkości ryba, to była niesamowita radocha. Do tego kilka czy kilkanaście nawet medalowych płoci tego samego dnia, to w ogóle był wspaniały dzień. Uff. Idealny dzień, naprawdę idealny. Nie zamieniłbym tam absolutnie nic. Piękna ryba, piękny leszcz, masa świetnej płoci, niesamowita pogoda, no nic więcej nie jestem w stanie sobie wymarzyć. I tym długim wstępem chcę Wam powiedzieć to, co widzicie w tytule tego filmu. Że ten rok rzeczywiście był najlepszym w moim życiu. I prywatnie, bardzo prywatnie, wziąłem ślub, urodziła mi się niesamowita córeczka i wiele rzeczy osiągnąłem w sferze prywatnej, gdzieś tam wiele rzeczy osiągnąłem w sferze branżowej, w sferze mojej pracy, niesamowity rozwój kanału, o tym sobie też troszkę jeszcze porozmawiamy. I bardzo wiele dróg na przyszły sezon mi się otworzyło, bardzo wiele możliwości, dzięki temu, że to wszystko tak się rozwija, ale również pod kątem wędkarstwa, właśnie biorąc pod uwagę to, co powiedziałem przed chwilą, to również był najlepszy sezon w moim życiu. Mimo tego, że jesień była fatalna i nie pamiętam nigdy takiego okresu jak teraz i widziałem tylu załamanych wędkarzy na mojej wodzie, jak już jakiegoś spotkałem, że to naprawdę serce się kraje, do tego jeszcze te sieci wszystkie, no straszny, straszny okres, ale mimo wszystko to był wspaniały sezon. Zaczynając od początku tego roku, miałem swoje stoisko na Rybomanii, sprzedawaliśmy koszulki, wysłałem wam setki paczek w tym sezonie z mojego sklepu i opaski, i koszulki, czapki w ogóle wymietliście momentalnie i breloki, które wiszą teraz na mojej choince i masa innych rzeczy. Sklep w tym momencie jest zamknięty, jest przerwa urlopowo-remamentowa, wprowadzamy nowy asortyment, nowe rzeczy i na wiosnę ten sklep znów otworzę już z większą ilością rzeczy, także dziękuję wam bardzo za wszystkie odwiedziny na stoisku, to była masakra jakaś. Dla tych wszystkich, którzy się zastanawiają, czy będę w Poznaniu, jak najbardziej tak, natomiast gdzie, jak, po co, którędy, To dowiecie się już niedługo. Zaraz potem byłem w Hiszpanii. Mój pierwszy raz w tym kraju. Niesamowita sprawa. Szczególnie, że w Polsce potężne mrozy jeszcze i burze, jak wyjeżdżałem z Warszawy. Uff, długa podróż, <laughs> strasznie długa, ale ogólnie wyjazd niesamowity. Mimo tego, że trafiliśmy najgorszą pogodę na świecie, tydzień przed nami, tydzień po nas połapali fantastycznie. My trafiliśmy jakieś pojedyncze ryby, ale naprawdę nawet w wodzie, gdzie kipi normalnie od ryby, a ciężko było coś złowić, także nikt z nas nie połapał jakoś wybitnie. Ja trafiłem pięknego sandacza, trafiłem kilka przyzwoitych ryb, także jestem zadowolony bardzo i na pewno do Hiszpanii wrócę. Chwilę później zupełnie przypadkiem wziąłem udział w jednych z największych zawodów wędkarskich na świecie, Predator Tour w Szwecji. Niesamowite, gigantyczne jezioro, ogromne. Zatrzymywaliśmy się na środku wody, z żadnej strony nie było widać brzegu. W jednej sekundzie jest flauta, za chwilę półtorametrowe fale i zaciśnięte ręce na burtach łodzi, żeby tylko wrócić do domu. Było tam trochę przygód i mniej fajnych, i bardziej. Złowiłem tam kilka metrówek, piękne, tłuste ryby. Wędkowałem przy okazji tam z Kanal Gratis. Bardzo fajna sprawa. Mieliśmy takie koleżeńskie zawody między sobą, Polska górą oczywiście. <laughs> Dla zabawy to było jak najbardziej, ale po raz kolejny wędkowałem z chłopakami i z Sarą oczywiście z Kanal Gratis, także dla mnie to też wielkie, wielkie osiągnięcie. Mogę śmiało powiedzieć, że to są moi znajomi w tym momencie i na pewno jeszcze zobaczycie ich na moim kanale i mnie u nich. Odwiedziłem sporo nowych zbiorników, sporo jak na historię FWA, bo było tak rzeczywiście przez kilka lat, że łowiłem przede wszystkim na jednej, dwóch wodach. W tym roku tych wód było znacznie więcej, zaczynam <laughs> szukać, ale w porównaniu do tego, co Was czeka w przyszłym sezonie, to jest tyle, co nic. To, co Wam już wspominałem, to, co Wam obiecałem, że w przyszłym sezonie naprawdę będzie tych wyjazdów bardzo, bardzo dużo i nie chyba, nie być może, nie zobaczymy, nie od kwietnia, nie od maja, tylko już od stycznia lecimy na nowe ryby, których nie było na tym kanale jeszcze i już od stycznia ruszam daleko, daleko w Polskę i będę podróżował naprawdę bardzo dużo. Po to między innymi, żeby pokazać Wam nowe miejsca, nowe gatunki, nowe techniki, no i żeby nie zwalać winy ciągle na to bezrybie, bo moje jezioro jest tak niszczone niestety. Zacząłem łowić na feeder. <laughs> Coś, czego też nie było i to pokazuje, jak świeżym wędkarzem rzeczywiście jestem pod wieloma względami, dlatego że na prawdziwy feeder nie łowiłem praktycznie wcale. Stawiałem moje pierwsze kroki, widzieliście, mam nadzieję, jakiś tam progres. Trochę ryb połowiłem rzeczywiście na mojej wodzie całkiem przyzwoicie, łącznie z łowieniem na feeder z łodzi. Mega fajna zabawa. Nawet moją żonę zabrałem raz czy dwa na wodę. Musicie pamiętać, żeby ją cisnąć o to, żeby kartę zrobiła i w przyszłym roku wędkowała ze mną. <laughs> Także mega, mega fajnie i w przyszłym sezonie na pewno również feedery zobaczycie. Do tego seria taniego sprzętu, bardzo fajnie przyjęta przez Was, na pewno będzie kontynuowana, może w troszkę innej formie, ale ten tani sprzęt, ale za to bardzo fajny, będziecie oczywiście mogli dalej wygrywać. I mimo tego, że ta jesień była bardzo słaba, to połowiłem naprawdę fajnych garbusów w tym sezonie.
Sporo pięknych ryb na super delikatny sprzęcik i tutaj w dużej mierze Maximus. I słuchajcie, dla tych wszystkich, którzy prowadzą sklepy wędkarskie albo mają kogoś znajomego, kto prowadzi sklep, Maximus chce w przyszłym sezonie pokazać się na polskim rynku i ma naprawdę dobre oferty dla tych wszystkich, którzy zdecydują się jako pierwsi wprowadzić ten sprzęt na rynek. Także zapraszam, link kontaktowy macie w opisie. Czy warto? Sami widzieliście, jak ten sprzęcik się zachowuje. Złowiłem dziesiątki medalowych płoci w tym sezonie. Jeżeli chodzi o białoryb, to był rewelacyjny okres. Piękny leszcz. Myślę, że ponad setkę grubo takich płoci 30+, na mega delikatny sprzęcik, na maczówkę, na feeder z nowej łodzi. No po prostu rewelacja. No i oczywiście jak już jestem przy nowej łodzi, no to nie sposób tego ominąć. Nowa łódź, która daje mi masę możliwości, do tego przyczepka, do tego silnik, do tego echosonda z osłoną Burleya. Cały czas trwa przecena 50% na te osłony, także też Was zapraszam przy okazji, link macie w opisie. <laughs> Spotkaliśmy się na małym zlocie na Zezuju, też bardzo fajne wyjście i na Zezuju też nagrałem dla Was pierwsze w życiu nocki moje nad wodą. Oczywiście wędkowałem w nocy parę razy bez kamery, ale teraz mogliście zobaczyć, jak to wygląda. To moje pierwsze kroki, także nie było rewelacji, ale trochę rzeczywiście mogliście na to popatrzeć. Były tam karpie przede wszystkim i na karpiach byłem też w Bydgoszczy, gdzie połapaliśmy już naprawdę, naprawdę fajne ryby i to wszystko na feeder. <laughs> Było parę takich holi, które na pewno zostaną mi w pamięci na długo. I tak jak wspominałem, na ten feeder łowiłem też z łódki i żeby to nie była jedyna rzecz, którą zrobiłem dziwną w tym sezonie, to zabrałem też Kacpra Góreckiego na spinning. Co prawda nie połapaliśmy za fajnie i tutaj strasznie żałuję, że nie mieliśmy tych wirujących ogonków, tych duo spin siódemek, o które pytacie bez przerwy. Myślę, że to mogłoby otworzyć nam wodę w tamtym czasie. No niestety, nie połapaliśmy jakoś super fajnie, ale za to pogotowaliśmy, spędziliśmy masę fajnego czasu. Myślę, że wyjazd naprawdę super fajny i jak już przy tym gotowaniu <laughs> jesteśmy, to rzeczywiście parę odcinków z tym gotowaniem się pojawiło. Na pewno będę to kontynuował, także kto strasznie nie lubi tego gotowania i musi wcisnąć łapkę w dół, to już teraz możecie. <laughs> Dlatego, że tego gotowania troszkę, troszkę będzie. I Kacper, mimo tego, że śmiało mogę powiedzieć, że jesteśmy znajomymi, wiele razy wędkowaliśmy, mimo tego, że nagranych odcinków aż tak dużo nie ma, to Kacper jak najbardziej jest osobą, o której warto wspomnieć jako gość specjalny na moich odcinkach. Pojawił się również Radek Witulski i myślę, że Radka w przyszłym sezonie zobaczycie też nie raz. No i jak najbardziej coś, co nie ukrywam, było jednym z moich największych marzeń, czyli wędkowanie z Robertem Taszarkiem. Wspaniałych kilka dni Niesamowicie połowiliśmy, delikatny sprzęt, piękne pajki, nie największe na świecie, ale piękne i do tego rewelacyjne garbusy, no przepiękne ryby. Wszystko to na prototyp obrotówki Roberta, który będzie dostępny w Polspingu. Mam nadzieję, że już całkiem niedługo, tym bardziej, że ten sezon pstrągowy się zaczyna i powinny one spisywać się rewelacyjnie na pstrągi. Jak chcecie być na bieżąco z tymi informacjami, to link do Polspinga również macie w opisie, ale ja Wam też obiecuję, że na pewno będziecie pierwsi, którzy się dowiedzą o tym, że te obrotówki są już na rynku. No i na koniec coś, co no jest moim zdaniem nieskromnie może wielkim, wielkim osiągnięciem. Coś, co może nie powinno być na końcu tej listy, ale ja zawsze Wam powtarzam, że dla mnie najważniejsze jest to, że mogę robić to, co robię. I nieważne jest, czy te filmy mają 100 tysięcy wyświetleń, czy 10, czy jestem pierwszy na liście kanałów wędkarskich, czy trzeci, czy piąty, czy 97. Nie ma to dla mnie aż takiego dużego znaczenia. Najważniejsze jest to, że mogę robić to, co robię. Natomiast jak najbardziej jestem mega szczęśliwy, że w tym sezonie udało mi się przekroczyć 100 tysięcy subskrypcji i odpalić przycisk wsparcia. Niesamowite zasięgi w tym sezonie, niesamowity rozwój kanału. Przeszliście sami siebie, jesteście niesamowici po prostu i mogę śmiało powiedzieć, że jak tak dobrze reagujecie na to, co zrobiłem w tym sezonie, no to przyszły sezon będzie rewelacyjny i 3 razy lepszy, dlatego że mam zamiar w przyszłym sezonie dać z siebie jeszcze znacznie więcej. Także ten sezon pod wieloma, wieloma względami postawił tą poprzeczkę naprawdę bardzo wysoko, ale tak jak wspominałem, nie chyba, nie być może, nie zobaczymy, czy się uda. Naprawdę mogę Wam śmiało już obiecać, że to, co się będzie działo w przyszłym sezonie, wymiata wszystko to, co działo się w poprzednich. O, właśnie zgasła lampka. Także trzeba powoli kończyć. Naprawdę mam mnóstwo, mnóstwo rzeczy już zaplanowanych, mnóstwo zmian, mnóstwo pomysłów, ale przede wszystkim masę możliwości. Dzięki Wam, dzięki Patronite, dzięki temu, że oglądacie te filmy, dzięki temu przyciskowi wsparcia, dzięki temu, że pojawiają się współprace, o których Wam oczywiście mówię, to przyszły sezon może być naprawdę niesamowity. Teraz tych filmów jest troszkę mniej, troszkę mniej się udzielam w social mediach, bo o ile no nie wyobrażam sobie innej pracy. Jestem tak szczęśliwym człowiekiem, tak wybitnie szczęśliwym, że mogę robić to, co robię, że naprawdę ja zasypiam, to myślę o FWA, wstaję rano z uśmiechem na twarzy, myślę o FWA, daję żonie i córce buziaka i lecę do pracy. I to jest naprawdę niesamowite zajęcie, mimo tego, że oczywiście to nie jest tylko wędkowanie, jest sporo papierkowej pracy, sporo pracy przy komputerze i masa innych rzeczy, o których Wam nie będę opowiadał. Natomiast praca jest absolutnie rewelacyjna, ale jednak jest troszkę męcząca. Nie mogę powiedzieć, że nie.
Frajda jest niesamowita. Nawet jak wstaję o 5 rano, żeby zmontować film, potem jadę nad wodę, wracam, znowu montuję, coś tam popracuję i nagle patrzę na zegarek, jest 23 i tak pierwszy dzień, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty, to i tak robię to z wędkarskim skurczem, ale jak to tak wygląda <laughs> przez 10 czy 11 miesięcy, to rzeczywiście jest to troszkę męczące. Jak każda praca, no jak się myśli o czymś non-stop, jak się daje z siebie tak wiele, jak się działa bez przerwy na pełnych obrotach, jaki tu odcinek zrobić, co tu dodać do sklepu, gdzie muzykę lepszą kupić i tak dalej, i tak dalej, to rzeczywiście to jest troszkę męczące, dlatego postanowiłem, że zrobię sobie taki mały urlopik, troszkę odpocznę od tego wszystkiego, sezon jest fatalny, nic się nie dzieje, także idealny moment, spędzę trochę czasu z rodziną, co jest mega ważne, spędzę trochę czasu na tych właśnie wolniejszych obrotach. Nie mówię, że już nie będzie żadnego odcinka do końca roku, <laughs> być może po Wigilii złapie mnie głód i wyskoczę gdzieś jeszcze nad wodę, ale teraz mam troszkę odpoczynku. Mam nadzieję, że rozumiecie to, mam nadzieję, że wybaczycie. Ja wiem, jak to trochę brzmi, że <laughs> facet sobie łowi ryby i musi teraz odpocząć. <laughs> Natomiast no, mam nadzieję, że rozumiecie, także parę dni jeszcze spokoju, tym bardziej, że tak jak mówiłem, kolejny sezon nie zaczyna się od kwietnia, nie zaczyna się od maja, tylko zaczyna się od samego początku stycznia. Dziękuję Wam bardzo raz jeszcze i podkreślę to po raz kolejny, że to był najlepszy rok w moim życiu. W dużej mierze dzięki Wam, także dziękuję Wam bardzo raz jeszcze i obiecuję, że w przyszłym sezonie dam z siebie jeszcze więcej. A teraz wesołych świąt, połamania kija i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku FWA.